Prawdopodobnie słyszałeś o technice schodów lub technice wizualizacji Neville'a Goddarda do manifestowania swoich pragnień. Oczywiście są to jedne z najlepszych technik manifestowania pieniędzy, ale istnieje jeszcze inna, sekretna technika, której Neville Goddard nauczał swoich uczniów. Używając tej techniki, możesz zamanifestować miliony dolarów. Oczywiście jest to technika sekretna. W dzisiejszym filmie ujawnię tę technikę. Jest to niezwykle potężna technika, która z pewnością zmieni Twoje życie. Zanim się nią z Tobą podzielę, chciałbym poprosić wszystkich o polubienie tego filmu i zasubskrybowanie tego kanału, aby mnie wesprzeć i zachęcić do tworzenia kolejnych filmów o naukach Neville'a na temat założenia. Cóż, to naprawdę sekretna, ale potężna technika manifestowania pieniędzy. Kiedy Goddard był w Los Angeles, nauczał tej techniki swoich specjalnych uczniów. Spędził wiele lat w Los Angeles i miał tam dużą publiczność. Ludzie uczęszczali na jego wyjątkowe wykłady, a niektórzy uczniowie VIP skorzystali z tej metody. Nawet teraz tysiące ludzi zna tę technikę i manifestuje duże sumy pieniędzy i obfitość, ale nie chcą się nią dzielić, ponieważ jest to technika sekretna. Kiedy dowiedziałem się o tej technice, próbowałem zdobyć pieniądze w bardzo nieoczekiwany sposób i ta metoda naprawdę działa. Możesz jej użyć, jeśli pilnie potrzebujesz dużej ilości pieniędzy. Znam wiele osób, które zamanifestowały pieniądze, używając tej metody. Cóż, przyjrzyjmy się tej technice. Nazywa się ją 3 miliony dolarów, ponieważ większość osób, które jej używają, zamanifestowała 3 miliony dolarów lub więcej. Osobiście nie zamanifestowałem 3 milionów, ale wielokrotnie zamanifestowałem pieniądze z nieoczekiwanych źródeł, używając tej metody. Neville Goddard używał tej techniki ze swoimi specjalnymi uczniami i VIP-ami, a sam kilka razy poniósł porażkę, zanim zarobił 3 miliony dolarów. W niektórych przypadkach ta technika może zająć trochę czasu, ponieważ jest to specjalna technika używana do manifestowania dużych sum pieniędzy. Tak więc ta technika wiąże się z głęboką wyobraźnią. Wyobraźnia ma kluczowe znaczenie w prawie założenia i naukach o wyobraźni, świadomości i założeniach. To, co mówię, to to, że ta metoda wiąże się z głęboką wyobraźnią, która wydaje się realna. Zasadniczo w tym ćwiczeniu wchodzisz w interakcję z kimś w swojej wyobraźni, rozmawiasz z tą osobą, a ona staje się tą, która da ci kwotę pieniędzy, której pragniesz.
To jest podstawowa koncepcja tego ćwiczenia, a Neville Goddard sam robił to ćwiczenie przed swoją publicznością wiele razy, sugerując, aby używali tej metody za każdym razem, gdy potrzebują pieniędzy. A potem naprawdę wykonujesz to ćwiczenie, aby zamanifestować pieniądze. To jest to, co musisz wiedzieć, aby ćwiczyć tę technikę. Jak wspomniałem, ta technika wiąże się z wyobraźnią, więc najpierw musisz wejść w medytację. Zadeklaruj, że wchodzisz w medytację. Zanim wejdziesz w stan medytacyjny, upewnij się, że jesteś w pokoju, w którym nikt ci nie przeszkodzi przez następne 10 lub 20 minut, ponieważ będziesz musiał wyobrażać sobie, będąc w stanie medytacyjnym. Teraz będzie to głęboka medytacja, w której będziesz musiał wyobrazić sobie swoje pragnienie. Teraz powiem ci, co powinieneś sobie wyobrazić w stanie medytacyjnym. Cóż, teraz pytanie brzmi, jakie jest twoje pragnienie? Ważne jest, aby znać swoje pragnienie, ponieważ będziesz musiał je sobie wyobrazić. Jak ci powiedziałem, ta technika polega zasadniczo na manifestowaniu pieniędzy, gdy utkniesz w jakimś problemie i nie widzisz sposobu na zdobycie pieniędzy. Więc możesz jej użyć. Dzięki tej metodzie możesz dosłownie zamanifestować pieniądze w ciągu